Jestem Natalia.
Pochodzę z Wałbrzycha.
Jestem uczennicą Publicznego Gimnazjum Dwujęzycznego nr 12 w Wałbrzychu.
Ich heiße Eleni.
Ich komme aus Nassenhausen und das ist in der Nähe bei München.
Ich besuche das Rabanus Maurus Gymnasium St. Ottilien.
Dzisiaj spotykamy się w Krzyżowej. To spotkanie nie byłoby możliwe, gdyby nie wspólna idea małego kręgu inteligencji, która podczas II wojny światowej chciała obalić reżim nazistowski. Założycielem kręgu Krzyżowa był Helmut James von Moltke. 12 listopada 1989 roku w trakcie mszy pojednania w pałacu odbyło się spotkanie premiera Polski Tadeusza Mazowieckiego i kanclerza Niemiec Helmuta Kohla. Właśnie dlatego Krzyżowa jest uważana za symbol pojednania międzynarodowego. Dzięki współpracy ze szkołą Rabanus Maurus Gymnasium możemy uczestniczyć w wspólnych zajęciach, które pozwalają nam poznawać obyczaje i przełamywać barierę językowo-kulturową. Dzięki takim spotkaniom czujemy się prawdziwymi Europejczykami.
Do przełomu roku 1989 Polska znajdowała się w strefie wpływów Związku Radzieckiego. Co uważa pan za najbardziej charakterystyczne dla tego okresu?
Jedną z rzeczy, która można powiedzieć jest takim synonimem stanu wojennego tamtych czasów, są kartki na żywność. Ja doskonale pamiętam, kiedy one zostały wprowadzone. Mój dziadek wtedy był jeszcze sołtysem u nas na wsi. Jako taka osoba musiała się zająć dystrybucją tychże kartek. Pamiętam rozmowy, które dziadek toczył ze swoimi znajomymi, którzy się dziwili, bardzo się dziwili, że tyle lat po wojnie, a znowu w Polsce są kartki. Mnie wydawało się, że już z tym systemem kartkowym będę żył do końca mojego życia, a tu nagle okazało się, że nastąpiła w Polsce zmiana i kartki mogły zniknąć.
Obecnie brak towarów w sklepach jest niewyobrażalnym. Towarów luksusowych, jak i podstawowych. Teraz sklepy mają tak bogaty asortyment, że naprawdę ludzie nie mogą się na co uskarżać.
A co uważa pan za największe zwycięstwo tych przemian ustrojowych w 1989 roku, jeżeli chodzi o kontakty z zagranicą?
No tutaj bezwzględnie fakt bym podkreślił, że możemy my, Polacy, młodsi, starsi, swobodnie po całej Europie podróżować. Nie musimy mieć nawet paszportów, osoby dorosłe, wystarczy dowód osobisty. To jest wielki, wielki, wielki sukces, o którym też moje pokolenie, gdy było w waszym wieku, tylko mogło pomarzyć. Wtedy istniała żelazna kurtyna, trzeba było składać wnioski o paszport, trzeba było te paszporty oddawać potem do przepastnych szuflad komend Milicji Obywatelskiej.
A teraz każdy może mieć paszport w domu, nawet nie jest potrzebne, żeby się po Europie poruszać. To jest naprawdę wielka, wielka zdobycz, że można nawiązać w ten sposób kontakty bezpośrednie z ludźmi z całej Europy.
Tak, my mamy teraz paszporty w kieszeni. Europa jest dla nas otwarta i żadne wizy nas nie ograniczają. Mamy naprawdę wolność w poruszaniu się po całym świecie. Jest kilka miejsc, w które mamy ograniczone wizami, ale to jest naprawdę nielicznie. O wiele lepiej się teraz podróżuje.
Dziękuję.
Frau Weise, haben Sie es für möglich gehalten, dass 1989 die Mauer fallen wird?
Zunächst haben wir das alle überhaupt nicht für möglich gehalten. Wir haben zwar beobachtet, wie die Leipziger Montagsdemonstrationen immer größer wurden, aber wir haben auch befürchtet, dass die Volkspolizei einschreiten würde. Hautnah haben wir auch erlebt, dass immer mehr Flüchtlinge aus der DDR über Ungarn zu uns nach Bayern gekommen sind. Dass allerdings die DDR-Herrschaft zusammenbrechen würde, die Herrschaft unter der SED, das konnten wir uns überhaupt nicht vorstellen. Und die Mauer war ja immerhin das Sinnbild der SED-Macht.
Was haben Sie am 9. November empfunden?
Zunächst habe ich am Fernsehen beobachtet, und zwar total ungläubig, wie zahllose DDR-Bürger von Ost nach West geströmt sind. Und es sah zunächst einmal wirklich aus, als hätten sich Gefängnistore geöffnet. Ich habe also beobachtet, wie dann viele mit freudenstrahlenden Gesichtern, aber auch mit Tränen in den Augen nach Westen gegangen sind. Dann sind viele Westdeutsche und Ostdeutsche sich in den Armen gelegen. Was dieser Tag allerdings für die Zukunft bedeuten würde, das konnten wir uns überhaupt nicht vorstellen. Und deswegen frage ich jetzt dich, Oliver, du bist 1989 ja noch nicht, also du hast dieses 89 noch nicht erlebt und bist in diesem vereinten Deutschland aufgewachsen. Welche Bedeutung hat dieses neue Deutschland für dich?
Ja, also als Schüler, der in Bayern lebt und aufwächst, ist man jetzt mit dem Thema nicht direkt konfrontiert, aber die Wiedervereinigung merkt man schon in einigen Situationen, zum Beispiel, dass man einfach mal nach Berlin fahren kann und sich die ganze Stadt ohne weiteres anschauen kann oder dass man nach Polen kann und dort auf Klassenfahrt gehen kann. Es ist auch was ganz Alltägliches, dass man jemanden auch in Bayern auf der Straße trifft, der einen ostdeutschen Akzent hat oder einen Nachbarn hat, der einen ostdeutschen Akzent hat. Und ja, es ist ja auch mittlerweile so, dass Deutschland von Politikern aus den neuen Bundesländern regiert wird.
No właśnie, mieliśmy się
Naszej tej przyjaźni żart
Nie pozwolimy